Co to za jakiś cwel tu stoi? Ale
Miałem prowadzić, panie.
To prowadź. Czemu żeś zszedł z paców? No? No, tłumacz się, kurwa. Nie, to.
Proszę się ustawić na pacach.
Nie.
O, NFZ wyłączył.
Kim jest NFZ?
Jakby co to jest?
<laughs> Kim jest NFZ?
No MZ Polska.
NFZ Polska?
Ale
NFZ komuchów napierdalał pod Warszawą.
<laughs> Właśnie nie wiem, co gada w ogóle.
Czarną.
Ej, nie mów czarnu. Kurwa.
Puszko.
On jest zafrizowany, <laughs> on nie może.
Supporter. Supportera, obróćcie się. I teraz Skirmish order left,
Jabłecznik, proszę popełnij samobójstwo. Ja pierdolę, dobra. <laughs> O nie, tylko nie, ale szyszka się wydaje spoko ziom.
Hadesiak, wracaj do... Wracaj do...
Hadesiak demerit za 3, za 2, za 1, dobra.
Gdzie on jest? Kurwa, gdzie jestem? No ty kurde, no nie, ja już tam doszedłem prawie do nich.
Będzie
Do Henryka.
Został wracaj do
Chłopie, do Henryka.
Za 2 tygodnie będzie drugi tydzień. Double Space Skirmish Line to jest... Przestań to puszczać, kurwa. To... Co tam się dzieje?
Ale czym się różni linia od skirmish linii?
Że ty jesteś murzynem. Co ja kurwa ja jestem, żeby wiedzieć, co to jest. <laughs> Co to za dźwięki?
Szatanie, nie ściągaj mi gaci. Marsz.
To ja cię zaraz ściągnę gacie. Kurwa, aż deska odpadła od domku.
I zróbcie tutaj double space skirmish line.
Double space skirmish line.
Line, line, nie order, line, Jabłuszko, line, tak jak teczki po lewej, line. Line. Jakie gówno.
Salutujcie flagi Rodezji, wy kurwy.
Ty jakiś pomód, nie kurwa, stoisz się na nie patrzysz, kurwa jebany idiot, zaraz ci kurwa tego demeryta, kurwa, którego ci kurwa usunę, zaraz ci go kurwa od nowa wstawię.
That's so real, Adam.
Hey, nah, I'm not joking. You got me a tag has me.
Okay, then we're getting and I'm sending for the screenshot of the pornography you sent in Spain countless times.
But I did not send you pornography.
Yes, you did.
No, I did not. Where's
Naked woman and a man sitting on each other.
That's not pornography, though.
That is, naked woman and a man sitting on each other is not a pornography?
You can't even see anything, though.
Yeah, that's true.
It's literally sat
No, so you sent a guy with a naked ass in the fucking 31 logs.
Okay, when did I send that?
Wait, wait, let me find the screenshot real quick. Kurwa, kogo nie ma w grze? Komika, bo jest kurwa AFK jak debil.
Oh, he has a life.
Shoot, you're going to like, it's a fucking training and he said he's doing that and he checked. That means he got like free time during this fucking training, so you can stop yapping. You can leave.
Huh?
Adam, ja mówię, to ja na bitwie nie komanduję, bo mnie gardło boli.
I tak bym tobie nie dał. <laughs>
Wychodzę z Hiszpanii.
Pierdalaj.
Lucik, jesteś niebezpieczny.
Okej, obecnik jest jebanym cfelem. Dobra, dom, ale lecisz z powrotem.
Nie, nie tam, proszę.
Ale mam seksowną czapeczkę.
O, no seksownie brzmi! Jacek!
Co tam idzie?
Hades, a on już ma demota do rekruta jebanego może. Idź do linii! Za gomułki puste półki aż przyszedł.
Dajcie fleja, dajcie fleja.
Nie!
Tak.
Zróbcie linię do mojej lewej. Hadesiak, jak jeszcze raz się wepchasz, to ci wepchnę dildo do... Dziękuję. Make ready, please. Hadesiak! Patrzcie, rekrut ten! Nie! Jacek jest... Jacek stop!
Niestety panie Kasty nie chcą z nami bitwy.
A to
Owoc zamiast mi, tak też nie chcą. Owoc zamiast napisać, że nie będziemy mieli bitwy, to dosłownie mówi z jego rozjebanym mikrofonem, kurwa, że nie będzie kurwa bitwy. No ja pierdolę, zamiast mi to kurwa napisać, to informuje w ostatnim momencie jebany cwel.
Ha! Automod go zbanował!